Moje, moje, wszystko moje. Gdzie ja jestem, nic nie pamiętam. Muszę pogadać z szefem tego lokalo.
Ja kaca mam silnego i to normalna rzecz. Browara daj zimnego, niech uratuje mnie. I nie patrz tak z litości, być może wstanę zaraz. To prawa są młodości, więc otwórz mi. Ja kaca mam silnego i to normalna.
Ej ty, skąd ja się tutaj wziąłem? Ano wiesz, znalazłem cię w jaskini, byłeś nieprzytomny, więc cię tutaj przyniosłem.
This is madness! Madness. This is Sparta! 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 This is Sparta!
Ty i twoi przyjaciel nie wejdziecie już nigdy mojemu panu w drogę. Wstrętne ścierwojady. Dziękuję ci, Innosie, zadaniem i szansy zemsty na Thanatosie i przysięgam ci, że cię nie zawiodę. Thanatos, jak śmiesz mi przeszkadzać w modlitwie do Innosa?
Ano także ja wszystko słyszę i nie myśl, że jestem zaskoczony tym, że żyjesz, ale to ty zapomniałeś o swoim przyjacielu, leży teraz martwy przy wejściu do Górniczej Doliny.
Nie.
Już niedługo dowiesz się o swoim przeznaczeniu.
Mój przyjacielu, pomszczę cię. Mój panie, zadanie wypełnione, Lee i jego najemnicy nie żyją, a także Piotrek, najlepszy przyjaciel Bezja.
Dobrze, dobrze, już niedługo Bezi pozna co to strach od ręka.
Nie ma szans raczej.
Ani, ani trochę. Grać ze mną bas, platyna przysypana prochem. Bas jest dla nas, my go robimy. Ty znasz i szyjesz, my cię pierdolimy. Bo nie wiesz, co to są gorące cykacze. Gorący bas, zimny szampan, zaraz go